Witam was już wszystkim, już w kolejnym odcinku zagramy w Rayman Legends. Tutaj najpierw chodźmy, zagramy jakimś innym Raymanem. O, teraz tym, czekaj, bo jeszcze było do przeczytania. Czy ty się tak spieszyć? Marzeniem tego młodego pirata jest dołączenie do słynnego bractwa asasynów. Ale nigdy mu się to nie udało, może dlatego, że jego nos zawsze wystaje spod kaptura. Aha. No to teraz z nim sobie po... chyba chciał zostać piratem. No trochę będzie pasowało. Tylko świata, bo mamy już kolejny świat, proszę. I od czego to zaczniemy? Od tajemniczej, nadmuchiwanej wyspy? No, od tego zaczniemy. Ty nawet skórka mi pasuje, o! O! Było tutaj też trofeum, ale ja już to trofeum... Aha! Coś ty zrobił, no? Chociaż to tylko rumy, ale... Ale jak chcę je zdobyć? Oczywiście po kole... Albo nie, bo... One... Dobra, to... Chociaż i tak by... Dobra, jeszcze raz, bo to mnie będzie wkurzało. Gdzie są? O! To wszystkie? O, nie pominąłem już. O kurczę, ile rumów. To ja muszę je z siebie. Tyle, że jest problem, bo się ruszają. I jest serduszko idealnie. I to trochę dziwne, bo... Serduszko z nietoperzami, ale jest pod wodą. Dobra, to musimy iść dalej, ale jeszcze... O! Lepszego sposobu nie było? Ehm, więcej rumów. No to tutaj można się wzbogacić. Trochę wyżej. To jest mniej więcej, tak?
Krok do przodu. A, tutaj prąd mnie już. Aha. A tutaj też te rybki, które znamy z Raymana Origins. No fajna rzecz. Dobra, ale teraz to... Ale teraz, bo... bo... Przepraszam bardzo. O, tutaj. Przepraszam bardzo, kto to zaśmiecił? Nie wolno zanieczyścić oceanu, to jest nieekologiczne, okej. I to jest do głębin. Okej, to się ściszyło. Mamy te światła, które nie można wejść, bo jeśli wejdziemy, no to się stanie na czerwono. A. Ale wam nie pokażę. Najgorzej będzie w pałacu głębi, bo tam była to nie wejść w ani laser, ani światło, no. O, to jaka ucieczka. Możemy też... To jest... Dobra. Szybciej, okej. I mamy żabę z pistoletami. I czy te śmieci to jest ich wina? Przepraszam bardzo. O, przy tym leżą. Czy do mnie strzelasz? Ja chcę zginąć, bo to serduszko może się przydać tam dalej. O, w młodę. No. Czyli mamy już królowe. Jeszcze królik. I ze, i, i ze sześć małaków nam zostało. Chociaż siedem, bo jeszcze król to to. A to co, gaśnica czy co? O! Chyba poczekaj Honetę też. Najpierw tutaj. Jeszcze Honeta, a tutaj? O, jeszcze jedno. Można się wzbogacić, naprawdę. Nawet tego przeciwnika od tyłu, żeby się nie spodziewał. O, trochę to podejrzane, ale nie ma, nie mogę tam wyjść. Trzeba uważać na te światła, na... Nie, tutaj nic nie ma?
O! Jeszcze te miny! No i już widzieliście, że to światło stało się na czerwone i, i by mnie zabiło. No świetnie. Uważaj na te miny, bo, bo są kolce na... Tak ukryte, no. I jeszcze tutaj, no. A to przepraszam bardzo. Ej, czekajcie, czekajcie, bo tam na dole jest małak. O. Albo sobie... Te można, tak, można. O, w mol. Póki rozpocząć sekwencję, bo ja nie chcę stracić yy, tutaj tylko serca. Czyli nie mogę też za szybko, co ciekawe. Dobra, wiem, że jest kolejny małak, on jest tam na dole, pójdziemy go od tej. Dobra, jeszcze raz, bo... Nie da się uniknąć tego rockstara, bo jest... Bo jest nie do pokonania, no. Ja do nowa, zbierzmy to. Jest to kolejna próba. I mamy małaka, można było od tamtej... A ta żaba jak się czai, no naprawdę. Nie będziesz do mnie strzelała, no. Weź. Dobra. Pociski mogę odbijać od przeszkód, no. Dlaczego te żaby może zas... Aha. Nie no, ja muszę wrócić. Jejku. Dobra, tam jest jakiś sekret. O, o małak. I ta ciachoneta. Czuję, że to, to... Dobra, to już wiem, że nie mogę tamte. No wiedzieliśmy się. Dobra, ale małek się zapisuje, to bym chciał to ciachonetę.
Spokojnie, okej? Dobra, załatwmy tego przeciwnika. To jest jeszcze królik, ale wiem, że ten... Kolejna czachoneta? Chociaż nie muszę już chyba jest mnie. A że to zrobię. No, jeszcze miny trzeba uważać. No, i mamy... O, teraz... A tylko czas te... te, te... Dlaczego? Nie to, że muszę... No, nie to, że muszę uważać na pociski, tylko... Ale mogę zbawić za to, że... Dobrze, ja... No masakra! No, no chyba tych przeciwników chyba nie opłaca się. To będzie ciężkie. Dobra, jeszcze raz. Nie mogę też za szybko. Przecież ja atakowałem! Chyba zapomniałem wcisnąć szkoda. Dobra, jeszcze jedna próba, bo... Bo to za dużo czasu. Lepiej tak. O masakra! Jest. Ale to było ciężkie trochę. Nie muszę tych rum. Muszę tego rum na do... do... Przesadzacie? Chyba nie zbiorę tych rum, skoro mamy sześćset dwa na... Aha. Bo można było rozpoznać po tym, że... Ten, że? Ale ja zginę, bo... To trochę podejrzane, ale... Nara! Ale to już końcówka etapu, to nie wiem. I fajerwerki. Ojeju, co to się wydarzyło? Mało żenada. Kolejne kilka ma. I, I teraz już będziemy w podwodnej fabryce. No co to, to tak. To się nazywa. O, nowy poziom, który się zajmiemy już kiedyś. Dobra. I dwadzieścia tysięcy mil podmorskiej żeglugi. Tak się nazywa ta fabryka? Podmorskiej żeglugi. Że to przeczytałem. dwadzieścia tysięcy pod...
I trzeba uważać, bo jak widzieliśmy, no to te skrzynki. Czasami niektóre rzeczy są przezroczyste, jak ta skrzynka. Dobra, tutaj, ale to jest. O! Jest łatwe? Masakra. To teraz, o! Masakra! O! Jestem Wi-Fi, no bo, bo było na obrazie było widać Wi-Fi, czyli za każdym razem jak widzimy, no, na obrazie, no to oznacza to, że jest Wi-Fi. Okej. Dziękuję! Mogę się tak przed nim uchronić. I, i to dzięki temu ta, ta platforma. Tutaj to samo, no genialne, no. Tą linkę, bo zmarnowaliśmy by. Dobra. Mogę się wrócić, ale tutaj mamy też trakonetę. Ale to jeszcze zerknijmy. Ja nie mogę się tego złapać. Chociaż pamiętam, ale dalej to już koszmar jakiś. Dobra, nic skoro nic tam, nie? Dobra, widać tutaj, że jest mała? No, a nawet o tym... Okej, jeszcze takie platformy można się odbijać. To się te... I tak mogę się poskładać. A, bo to było to przy... Okej. I teraz kręcenie kołem. Chociaż... Czy to...
Dobra, no też wiem, czy są... No dobra. Tutaj jak zwykle to z Raymana gdzieś inaczej wygląda. Ale z, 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 chyba faktycznie liczę... Jeszcze się rusza? Powinni mi ostrzec. Mamy serduszko. Dobra, zauważyła mnie, ale to nie... Aha. O! To co jak było... Ale mogę to też zrobić... Ale mogę to też zrobić, że tak, ale ja zrobimy to. Jak w wielu... W wielu poziomach. O! Dobra, czyli tutaj zablokujemy, a tutaj zaczniemy platformę, no. To są grzybki takie. Okej. No i powiedzcie mi, no. Właśnie tak miałem to zrobić. Dobra, roślinka. Tutaj mała, jak zwykle mała, czasami mała. Nie! Ty patrz, ten atak. Nie wiem. Dobra. Dobra, ale to jest ciężkie, bo jeszcze na kurze mamy czekoladkę. I nie wiem, jak mam ją zdobyć. Na pewno muszę się tego złapać, ale... Nie wiem, czy ryzykować? Dobra, ryzykuję. No. Jest tam czekolada, tyle że... Ciężko, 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 ciężko. O. Na szybko trzeba. Dobra, i dobra. Czy ja muszę tutaj szybko? I po czekoladkę, no. Dobra, weźmy ją zabierz, ale musimy uważać jeszcze, bo jeśli stracimy, jak to było w Raymanie Origins, no to...
I do kolejnej sekcji, no. Czy, czy to jest toksyna? I czekaj, no, toksyna. I taki jeszcze gaz jakiś dziwny. Okej. O, tyle, że to jakiś inny rodzaj. Dobra, i tak tu musimy się dostać, okej? Tylko jasne. Dobra. Tutaj tak? A, bo to jest winda. O, masakra. Aha. I mnie, i na nas. Czy kolejny poziom na sto procent, no? Dobra. Czy ty możesz przesunąć to na... Dwa. O! Świetnie, bo inaczej to by nie dało rady. Ja bardzo ukryte. A mam pytanie. Dobra. Tutaj się nie przecisnę. Nie mogę się tam ściągać. Tak szybko, szybko, szybko. O! Okej, coś takiego. O, masakra. Ale chwila. Nie ma tam czakonety? Bo jak grałem, no to... Nie, nie ma. Nie wiem po co by... A sobie... Kolejny poziom na sto procent, więc... Ojej, co to się wyrabia? Jeszcze lepiej. Zrobiłem siedemset. No to co? Zajmiemy się pewny... Straszny zamek. Nie, nie wiem, czy jeszcze coś... Na początku stopki. Romy oczywiście jak Zygerumy. Nie można coś ciekawego?
Co te... Te stworzenie. Okej. No to jeszcze tutaj zobaczmy. O! Okej. No to wzbogaćmy się jak życie. Ciekawe, kiedy mi się uda zdobyć wszystkie. Ej, bo może się tutaj bawić podłoga to lawa. Patrzę. Może, można. No to... Aha. Chociaż nie muszę zbierać tych lomów, ale... Jak mistrz pokazał, no to... No to może wszystkie, ale... Proszę mi wybaczyć, ale tutaj bardzo dużo czakonet jest i pozwólcie, że mogę je zbierać. To byłoby na tyle. Tutaj mamy królowę. siedem dziewięć trzy. Mamy. Okej, jeszcze, ale to się zajmę, dlatego to było na tyle. Do widzenia.